Wlewy witaminowe to nowoczesna forma suplementacji i najbardziej efektywny sposób na niedobór witamin w organizmie. Ale który wlew wybrać? Oto nasza oferta. Kroplówka witaminowa bomba. Przeznaczona jest dla osób z oznakami odwodnienia, niedoborów i potrzebujących szybkiej poprawy samopoczucia. Nasz wlew błyskawicznie nawodni i odżywi Twój organizm. Sport i regeneracja to świetny wybór dla osób aktywnych fizycznie. Jeśli Twój organizm potrzebuje regeneracji po intensywnym treningu, kroplówka Sport i regeneracja jest przeznaczona właśnie dla Ciebie. Kroplówka Odporność pomoże osobom chcącym ograniczyć ryzyko zarówno związane z pandemią, jak i okresem obniżonej odporności. Zabezpiecz się przed bakteriami i wirusami. Wlew witaminowy, zmęczenie i stres poprawi funkcjonowanie Twojego układu nerwowego i zwiększy odporność na stres. Spróbuj, jeśli przechodzisz przez okres intensywnej pracy, nauki, czujesz natłok problemów, czy też jeśli brakuje Ci energii. Anti-Age szczególnie polecamy kobietom, które chcą poprawić swój wygląd. Odżywi ona Twoje włosy, skórę i paznokcie, zredukuje oznaki starzenia i obudzi w Tobie naturalne piękno. Nawodnij organizm i uzupełnij brakujące witaminy i minerały z kroplówką After Party. Skuteczny ratunek po nadmiernym spożyciu alkoholu lub innych szkodliwych substancji. Kroplówka Libido pobudzi Cię i wzmocni Twój układ sercowo-krążeniowy. Wybierz ją, jeśli chcesz nadać swojemu pożyciu zupełnie nową jakość i zaspokoić potrzeby zarówno swoje, jak i swojego partnera. Mamy swoje oddziały w piętnastu miastach Polski. Wybierz ten, do którego masz najbliżej lub zadzwoń na bezpłatną infolinię. Zapoznaj się z ofertą kliniki na w w w kropka nasz myślnik gabinet kropka p l. Nasz Gabinet. Zaufaj profesjonalistom. Powiedz stop alkoholowi.